Czas na coś naprawdę wyjątkowego. Przed Wami najnowsza kolekcja od Alchemy of Art. The Baby. Pełna miękkich pasteli, subtelnych ilustracji i uroczych dziecięcych detali, które skradną Wasze serca od pierwszego spojrzenia. Znajdziecie tu wszystko, co potrzebne do stworzenia wyjątkowych projektów. Od kartek na narodziny, chrzest czy roczek, po albumy i ramki pamiątkowe. Są tu delikatne arkusze w odcieniach różu, błękitu i beżu, a także mnóstwo elementów do wycinania. Misie, balony, buciki, wózki i maleńkie łóżeczka. Każdy detal dopracowany w najmniejszym szczególe, jak zawsze w stylu Alchemy of Art. Romantycznym, nostalgicznym i pełnym ciepła. Ta kolekcja to czysta słodycz zamknięta w papierze. Idealna do projektów, które mają nieść ze sobą emocje, wspomnienia i dziecięcą radość.